Dzień dobry, witajcie o poranku, sobotni poranek, a jest Was tutaj tak dużo. Witajcie, witajcie, przybywajcie, Klub pięć pięć pięć, rozpoczynamy, a witam Was dzisiaj ja, Barbara Lech. Niektórzy mnie znają, niektórzy widzą może po raz pierwszy. Ja na co dzień współpracuję z grupą Heksagon, jestem ekspertem w tematach pewność siebie, asertywność, samodyscyplina. No i wspieram naszych klientów, przede wszystkim przedsiębiorców w tym, żeby odzyskali wolność w swoich biznesach i mogli realizować swoje cele, swoje marzenia, a nie być ciągle uwiązanym na smyczy swojego biznesu. Jak się macie? Dzień dobry, ja tutaj już piję naszą klubową kawę, Klub pięć pięć pięć, to nie przypadek, słuchajcie, żółty kubek, żółta Basia, łyk kawy i jeszcze raz wszystkim Wam dzień dobry. Sobota, weekendu, początek i taki wspaniały początek, bo zaczynamy spotkaniem, wspólnym spotkaniem, rozwojowym spotkaniem, a ponieważ to spotkanie ze mną, no to zaczynamy od Codziennie Kochaj Siebie, Louise Hay i pozwólcie, że przeczytam Wam to, co Louise poleca i co mówi o dniu ósmego października, bo dzisiaj już jest ósmego października, chciałam Wam powiedzieć. Ważna sprawa. Czas sobie biegnie i po prostu jest już październik. Co widać na ulicach, bo już pełno żółtych, kolorowych, pięknych liści. Słońca trochę mniej, no cóż, życie po prostu. ósmego października. Cieszę się miłością, którą się dzielę. Uczę się jednej rzeczy, tylko jednej rzeczy. Miłości do samej siebie. Jeśli nie pokochasz siebie, nigdy nie dowiesz się, kim naprawdę jesteś i do czego jesteś zdolny. Gdy kochasz siebie, rozwijasz się. Miłość pomaga ci rozwijać się poza twoją przeszłość, cierpienie, lęki, jaźń i wszystkie koncepcje, które masz. Miłość to tworzywo, z którego jesteś stworzony i pomaga ci być tym, kim naprawdę jesteś. Jeszcze raz wam pokazuję książkę, bo zawsze o nią pytacie, a ja zawsze z niej czytam, bo tutaj są mądrości na cały rok i znajdziecie ją na sklepie heksagonowym. Każdy jeden dzień w roku ma swoją jakąś mądrość. Moi drodzy, no i właśnie dzisiaj o tym. Zacznij dzień z gotowym planem, a kiedy przygotowywałam się do dzisiejszego poranka, to pomyślałam sobie właśnie, zacznij dzień z gotowym planem, żeby góra mogła się z ciebie pośmiać, jak to wszystko zostanie potem zmodyfikowane. No i dobra, pierwsze pytanie do Was. Mam nadzieję, że już jesteście na tyle obudzeni, żeby odpowiadać z sensem i zgodnie z prawdą.
Jak to u Was jest? Czy Wy planujecie sobie dzień, czy też płyniecie z nurtem w to, co się w tym dniu wydarzy? Dajcie znać. Planuję, nie planuję. Jeśli planujesz, to napisz tak. Będziemy widzieć, ile tych taków się pojawi. Do tego pytania będzie drugie pytanie, a mianowicie, jeśli faktycznie już planujesz, albo przynajmniej podejmujesz takie próby, no to jak Ci to wychodzi w skali od jeden do dziesięciu, gdzie jeden to jest, no wcale mi nie wychodzi, czyli to, co na papierze, to jedno, a to, co się potem wydarza, to zupełnie inna sprawa. Ja mam, słuchajcie, taki podręczny notatnik klubowy i w tym notatniku sobie zapisuję to, co mam na dany dzień do zrobienia i potem odhaczam, odkreślam. No i właśnie, czy Wam to wychodzi tak na jedynkę, czyli do bani, czy na dziesiątkę? O jest, po prostu zarządzam swoim, swoim planem, zarządzam sobą w czasie, mam zadania, wykonuję te zadania i podążam swoim nurtem. No bardzo jestem ciekawa, słuchajcie, robimy, <laughs> robimy taki, taki test. Jarosław pisze, że siedem, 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 nie było takiej punktacji. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ok, czyli na piątkę, piątka, ósemka, szóstka, sześć, osiem, osiem, dziesięć, pięć. No dobra, zakładam, że ci, którzy <laughs> mają jedynki, to się w ogóle nie odzywają, żeby się nie wygłupić i żeby potem nie być na tapecie i słusznie zupełnie. No właśnie, ale tak jest. Planujemy i bardzo często to planowanie, pomimo tego, że to robimy, nam nie wychodzi. No i teraz jest dobre moje pytanie do Was, dlaczego ono nie wychodzi? Co tam takiego się wydarza? Dzień dobry, widzę, dzień dobry siedem. Dzień, dzień dobry, ja jestem trójką, trójką numerologiczną. Bo tak jak się przedstawiłeś, Adam, to dzień, dzień dobry siedem, dzień dobry trzy. Ale wiem, chodziło Ci o to, że na siedem <laughs> masz to swoje planowanie. No dobra, to teraz mi wrzućcie tutaj jeszcze, jak już jesteście, widzę, obudzeni po prostu wow, w konkret. Czemu Wam to nie wychodzi? Ania, dziękuję Ci, jest jedna jedynka. No Aniu, z szacunkiem dziękuję, z wdzięcznością, że zaufałaś nam tutaj i się przyznałaś, że no jest tak, jak jest. No tak, to po prostu prawda. Okej, czemu Wam to planowanie nie wychodzi? Czemu nam to planowanie nie wychodzi? Jestem ciekawa, jakie macie koncepcje. Z moich doświadczeń jest tak, że albo przeplanowywujemy, no i też jestem tutaj teraz, za dużo zadań naraz, myślę, że Wam rzucam. E, dokładnie u mnie, ja mam słabo, pisze Alicja, okej, no dobrze. Okej, pomyślimy, co z tym możemy zrobić, spróbujemy coś złapać, spróbuję Wam dzisiaj coś powrzucać. E, tak, planowanie wychodzi, ale góra ma inne plany, pisze Violetta. No właśnie, właśnie, Adam też trójka. No proszę bardzo. Jednak na klubie to powiem Wam normalnie, trzeba mieć taką podzielną uwagę, tu się tyle rzeczy dzieje u Was, że hej. Dobra, więc tak, pierwsze, bardzo wiele osób przeplanowywuje swój dzień. No i teraz zróbcie sobie taką autorefleksję.
E, dlaczego? Tak dużo wrzucasz? Tutaj padło bieg, ja sobie to zapisuję, to się przydaje nie tylko do planowania. Czynniki zewnętrzne, dobra, ciekawa jestem, czynniki zewnętrzne, co to wcześniej jest. Dopiero się uczę, pisze Dorota, nikt nie uczył mnie, co jest ważne, priorytetyzacja, dobra, okej, coś jeszcze wrzucę, kiepsko, kiepsko, okej. Okay. Nie wrzucasz tyle, że nie jestem w stanie zrealizować, no, no to właśnie, przeplanowywanie. Planujemy tylko rzeczy najważniejsze, no różnie, ja wrzucam wszystko, potem faktycznie to jest priorytetyzowane. Okej. <laughs> Dobra, okej. No dobrze, więc przede wszystkim sprawdźcie jedną rzecz. Bardzo często, kiedy pracuję z moimi klientami w mentoringu, to albo na szkoleniu zarządzania sobą w czasie, to kiedy oglądam ich listy zadań do zrobienia na dzień, okazuje się, że tam jest nadplanowanie. Tam jest taka ilość rzeczy powrzucana w ciągu dnia, że to jest niemożliwym do zrealizowania, czyli jest nieplanowanie stu procent dnia czy czasu, jaki sobie dedykujemy na wykonanie tej pracy, tylko czasami sto pięćdziesiąt albo dwieście. A wieczorową porą jest frustracja, samobiczowanie, że znowu nie wyszło, no i oczywiście tym samym spada nam poczucie własnej wartości, więc stajemy się bardziej apatyczni i przestajemy mieć ochotę na robienie czegokolwiek, bo przecież my się nie nadajemy, nie mamy samodyscypliny, to nam nie wychodzi i tak się rozjedzie, to nie ma sensu, w związku z tym często rzucamy to wszystko w kąt. I teraz ja mam do Was pytanie, bo to już pewnie Fryderyk nie raz i nie dwa mówił, a ja na pewno. Ile procent dnia planujemy? Pracy w, pracy w pracy czy pracy w domu? Ile procent dnia planujemy? Planuję około sto dwadzieścia procent dnia, jak ponad pięćdziesiąt procent zrealizuję, bywa. Mhm, no właśnie, ciekawa jestem, Wizard M, czy jesteś potem zadowolony, czy zadowolona z tego, co się wydarzyło na koniec dnia i czy to Cię buduje, czy też wręcz przeciwnie. To jest ciekawe dla mnie. Sylwia pisze, że dwadzieścia procent planujemy, Agnieszka, że osiemdziesiąt procent i jest zwycięzca, jest Waldemar, Katarzyna, Aleksandra, sześćdziesiąt procent. No właśnie, zobaczcie, sześćdziesiąt procent dnia planujemy, ale planujemy w taki sposób, że to na pewno chcemy zrealizować. To nie znaczy, że nie musi być czegoś więcej, tylko że jesteśmy, mamy zgodę na to, że to coś więcej się zrealizuje albo się nie zrealizuje. I też czterdzieści procent tego buforu czasowego to jest coś na te nieprzewidziane okoliczności, tak jak się tutaj ktoś wypowiedział, że tak ja planuję, a góra się śmieje. Właśnie, więc te czterdzieści procent, jeśli nic się nie wydarzy, no to ty masz swoją checklistę i możesz sobie kolejne rzeczy zaplanowane dorzucić i zrealizować, ale jeśli dzwonią ze szkoły, że trzeba dziecko odebrać, bo boli je brzuch, Nagle, nie wiem, wywalają korki i nie ma prądu, czy tam coś się dzieje, nie możesz pracować, no to też jakby jest z tym okej, bo coś tam się wydarza nieprzewidzianego właśnie. I w tym momencie masz poczucie sprawczości. A po co my tak naprawdę planujemy dzień? Oprócz tego, żeby zrobić jeszcze więcej i żeby być jeszcze bardziej skutecznym i bardziej efektywnym, choć często jesteśmy bardziej efektowni, bo latamy jak z piórkiem w dupie, a G z tego wychodzi tak naprawdę. Więc, ale generalnie założenie jest takie, że chodzi nam o efektywność. Nie, nie mylcie tych dwóch stwierdzeń. Efektywność to są efekty działań, a efektowność to jest to, że naprawdę wyglądasz przy tym szałowo i nie zawsze chodzi o to, że dobrze. Efektownie, czyli że, że się dużo dzieje, a często jest mało zrobione. No więc sześćdziesiąt procent czasu planujemy, czterdzieści procent zostawiamy na ten bufor. Jak się nic nie wydarza, to sobie możemy dołożyć, a jak się wydarza, to mamy przynajmniej nasze sześćdziesiąt procent zrobione i jesteśmy zadowoleni. No i właśnie, po co? Po co, po co sobie planujemy ten dzień? Po co w ogóle robimy plany? Dzień dobry, Sławomir, który nas pozdrawia, pozdrawia z Nadradomki. Tak jest. Trzeba mieć właśnie bufor zaplanowany, żeby nie zwariować. Yy, właśnie. I teraz popatrzcie, planujemy dzień, tydzień, co jeszcze planujemy? Miesiąc planujemy, rok planujemy, wakacje planujemy. Dobrze, jakbyśmy planowali też finanse i nie tylko wydawanie, ale też ich zarabianie, cele nasze, które chcemy zrealizować. Można się skupić na zaplanowaniu właśnie i rozłożeniu na osi czasu swoich marzeń, a w zasadzie realizacji swoich marzeń, czyli te marzenia już stają się celami. No właśnie, robimy to wszystko po to, żeby, żeby co? No właśnie, żeby mieć kontrolę w swoim życiu i żeby mieć poczucie, że to jest twoje życie i że ty wiesz, co w tym życiu chcesz zrealizować i dokąd płyniesz, dokąd jedziesz, co tak naprawdę na końcu ma być. I chciałabym na to Wam zwrócić uwagę, żebyście się zatrzymali w tym pędzie, a ten pęd jest wszędobylski. My ciągle biegniemy, my ciągle lecimy, często nie ładując nawet tych swoich taczek, tylko byle biec, byle coś zrobić. Te checklisty przeładowane, one powodują, że my jesteśmy ciągle w niedoczasie, ciągle jesteśmy zarobieni i ciągle się nie wyrabiamy. I teraz ja Ciebie pytam, po co to wszystko? Dokąd Ty z tym zmierzasz?
To jest to, co ja robię na co dzień, pracując z przedsiębiorcami. Oni mówią, jasna cholera, nie po to otwierałem biznes, żeby teraz tam siedzieć siedem dni w tygodniu po dwanaście godzin, bo tego trzeba dopilnować, tego, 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 a im lepiej się ten biznes kręci, im tym samym mam więcej finansów, środków do, wyda- do wydawania na spełnianie marzeń, tym mam mniej czasu na to, żeby to robić. Po co ja mam kupować kampera, po co ja mam, nie wiem, kupić czy wybudować sobie domek w górach, skoro i tak nie mam czasu tam pojechać, bo teraz muszę pilnować swojego biznesu. Stajemy się niewolnikami swojego życia. Ale bardzo często dlatego, że nie planujemy perspektywicznie i dlatego, że uważamy, że jesteśmy jedyną osobą, no to wiadomo akurat, że najlepiej to wszystko zrobimy, nie? Ja to wiem, ale często myślimy, że jesteśmy jedyną osobą, która jest w stanie zrobić coś dobrze, więc wkładamy swoje ręce we wszystko, co się da. A to jest bez sensu. Tak się nie da. Jeżeli prowadzisz biznes, to miej wizję tego biznesu za dwa, trzy, pięć, dziesięć lat i już dzisiaj przygotowywuj się do tego, zaplanuj to, jaki zespół będziesz wtedy potrzebować, jaką miejscówkę, jakie narzędzia, po to, żeby ci potem życie nie zaskoczyło, że o Jezu, to teraz mamy już tylu klientów, że trzeba, nie wiem, zbudować sklep online, który będzie nam dedykowany, a to tyle kosztuje. To było do przewidzenia już na początku. Jeśli masz apetyt, jeśli masz biznesplan i wiesz, do czego zmierzasz. Jeżeli w ciągu dnia masz do zrobienia ileś rzeczy, to właśnie to, o czym mówiliście, priorytety. Te sześćdziesiąt procent to trzeba je posortować, co jest najważniejsze. Macie matrycę Eisenhowera, macie metodę A B C D E Briana Tracy'ego, która pozwala uporządkować to po to, żeby się nie frustrować. To jest, nie wiem, czy znacie tą metodę? Moja ukochana A B C D. Mianowicie A, jeżeli już masz tą swoją checklistę wypisaną, a widziałam, że wypisywaliście, własny biznes to praca dwadzieścia cztery na siedem. Piotr, nie zgadzam się, to jest przekonanie i to w dodatku potworne przekonanie. Potworne, bo dwadzieścia cztery na siedem to jest non-stop zapieprz. Zapraszam na mentoring. To jest przekonanie, to jest do zmiany, tylko do tej zmiany potrzeba właśnie zaplanowania, a potem wdrożenia i spriorytetyzowania, bo nie da się wszystkiego naraz zrobić. Ok, A B C D E. A to są rzeczy, które musisz zrobić, one są pilne i terminowe, czyli mają jakąś datę przydatności. Podatek na przykład trzeba zapłacić w konkretnym dniu, a nie pięć dni później, no bo jeśli tego nie zrobisz, to ponosisz konsekwencje. Więc najpierw robisz w ciągu dnia to, co jest do zrobienia koniecznym, bo jak tego nie zrobisz dzisiaj, no to nie będzie dobrze. B to jest to, co trzeba zrobić, ale już nie ma tej terminowości i tego, tej konsekwencji takiej dużej. W związku z tym, no, w razie czego, jeśli tego nie zrobisz, no to mm, można to zrobić jeszcze jutro. Ale to jest też ważne. Natomiast nie ma już jakiejś tam konsekwencji dużej i konkretnej daty na już teraz, dzisiaj. C to moje ulubione, to jest coś przyjemnego, czyli zaplanuj też sobie jakąś atrakcję. Ja na przykład lubię planować, więc te C to jest wtedy, kiedy spada mi energia w ciągu dnia i wtedy właśnie sobie planuję, poprawiam prezentację, robię jakieś takie rzeczy, które no też są do zrobienia, ale przy okazji są rodzajem chillu czy relaksu. D, D to kocham już ponad życie, bo w zasadzie od D i od E zaczynam, bo D to jest deleguj, a deleguj co się da, moi drodzy. Deleguj co się da, naprawdę. Może to nie będzie zrobione tak dobrze, jak ty to zrobisz, czyli nie na sto pięćdziesiąt osiem procent, ale jeśli będzie zrobione na osiemdziesiąt procent, a ty w tym czasie będziesz mieć uwolniony czas do zrobienia czegoś innego, to naprawdę twoje życie będzie bogatsze. Bo jeśli, nie wiem, zatrudnisz kogoś do sprzątania swojego domu i ten ktoś zrobi to na osiemdziesiąt procent i będzie to robił przez trzy, cztery, pięć godzin i ty w tym czasie możesz pojechać na siłownię, na basen, na spacer pójść, spędzić czas z rodziną, czy popracować w wysokiej stawce godzinowej, no to jest to z korzyścią, nawet jeśli ten dom nie lśni tak jak po twoim sprzątaniu. Hmm? Przemyślcie to. E, już potrafię delegować, napisała Krystyna. Wspaniale, gratuluję Ci bardzo. E, to jest umiejętność, której się trzeba nauczyć, mając świadomość tego, że mm, będą tego koszty, ale też są tego zyski. No i E, tak jak powiedziałam, moje ulubione, aż łyk kawy zrobię przed tym. Werble w zasadzie by się tu przydały. To E, moi drodzy, to jest eliminuj. Czyli na dzień dobry, jak robię sobie tą swoją checklistę i ona jest oczywiście jak tasiemiec, to najpierw patrzę, co w ogóle mogę wyeliminować, bo co mój mózg wypluł na tą listę, typu sprzątanie strychu, posprzątanie w szufladzie i nie wiem, co tam jeszcze, wieszanie kalendarza na dwa tysiące dwudziesty trzeci i tak dalej, i tak dalej. To są rzeczy, które trzeba zrobić, ale one nie są ani pilne, ani terminowe, ani jeszcze potrzebne na przykład i też świat się nie skończy, jak ich nie zrobię. No to na dzień dobry, jak widzę, że zrobił mi się z tego tasiemiec, a nie coś przyzwoitego do zrealizowania, no to odhaczam najpierw te, które mogę wyeliminować, potem patrzę, co mogę zdelegować, potem patrzę, co jest A, co jest B, co jest C i skupiam się na tej pierwszej trójce. Skuteczność, jeśli ktoś mnie z Was zna, no to wie, że jestem autorką pięciu książek, że prowadzę na co dzień szkolenia, prowadzę mentoringi, prowadzę dla Was różnego rodzaju warsztaty, przygotowywuję dla Was różnego rodzaju narzędzia, więc to po prostu działa. No dobra, następny element, który wymieniliście, to był wiek i tu się zgadzam, bo sama jestem w pewnym wieku i doświadczam tego, że jeszcze pięć, dziesięć, piętnaście lat temu było inaczej. Więc myślę sobie, że ten wiek jest całkiem fajny, zwłaszcza jeżeli mamy na niego zgodę i świadomość tego, że z wiekiem pewne rzeczy musimy robić wolniej, że potrzebujemy więcej czasu na regenerację, więcej czasu na odpoczynek i, i to, co Wam czytałam dzisiaj na początku w książce o miłości własnej. Jeżeli traktujesz siebie jak przyjaciela, jeżeli widzisz w sobie wartość, jeżeli kochasz siebie, a przynajmniej lubisz siebie, to nie traktujesz się jak um, konia pociągowego, to nie traktujesz siebie ciągle batem, to nie jesteś dla siebie katem, to się rymuje nawet, tylko z miłości do siebie pewne rzeczy właśnie odpuszczasz, pewne rzeczy wiesz, że musisz zrobić, że zajmą ci więcej czasu, bo tak jest. Czyli mm, nie jesteś na siebie wściekły, nie dowalasz sobie, że po prostu jesteś do bani, tylko przyjmujesz. Czy to chodzi o wiek, czy o pewne czynności, które wykonujemy. Jak ja się zaczynam zajmować Excelem, a też to muszę robić, a nie jest to w ogóle moją kompetencją, no to z miłości do siebie robię sobie dobrą kawę, dobrą albo dobrą herbatę, puszczam muzykę i wiem, że coś, co komuś zajęłoby piętnaście minut, daję sobie na to godzinę, półtorej, ponieważ wiem, że się pomylę, wiem, że będę się irytować, a żeby się nie irytować, no to daję sobie po prostu większą przestrzeń na to, żeby to zrobić, to co mam w tym Excelu zrobić. I to działa. Kolejny element, no to jest to, że przychodzą do nas inni. Inni ludzie, którzy chcą coś od nas i kiedy nasza lista jest już piękna i mamy na niej tylko A, B i C, bo już D zdelegowaliśmy, S wyeliminowaliśmy, no to nagle się okazuje, że jasna cholera i tak do dupy, bo Ziutek coś chce, Kaśka coś chce, a Zośka w robocie to jak zwykle ma milion problemów i prosi o pomoc, a potem jak ja już miałam zaplanowany relaks, to dzwoni mama, tata, sąsiad, sąsiadka, no żeby przyjechać, bo coś tam się wydarzyło, albo telefon jakiś i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli krótko mówiąc, nie wiem, czy tak macie, dajcie mi znać w komentarzu, jak to, jak to u Was jest, ale z doświadczenia wiem, że bardzo często ci inni to nam potrafią wszystko zepsuć. Najlepszy plan po prostu potrafią zepsuć, zniszczyć, bo no bo kurde, przylazł i mówi, że coś chce, no to jak się tu nie zlitować, no to idę, pomagam, no albo jejku, no miałam już w planie teraz, nie wiem, pójście na siłownię, pójście na spacer, pobiegać, a tutaj dzwoni przyjaciółka, no jak mam jej powiedzieć, że, że kurczę, że co, że ma, że ma, że ma sobie sama poradzić, no przecież nie po to jest moją przyjaciółką, żeby jej nie wysłuchać. Znacie to? Dajcie znać w komentarzach. A właśnie, jak być asertywnym w pracy? Bardzo dobre pytanie, Hania. Będę na nie odpowiadała w We, we wtorek. We wtorek jedenastego października o dziewiętnastej jest mój webinar Asertywność w życiu i w rodzinie, w pracy i w domu. Więc jak macie taką potrzebę, jest to temat dla Was kluczowy, to Was bardzo serdecznie zapraszam. A swoją drogą, słuchajcie, przygotowałam coś dla Was, a mianowicie możecie sobie pobrać bezpłatny test na temat asertywności, bo jak się zorientowaliście, oczywiście mówię tutaj o tym, że warto nauczyć się być asertywnym. Czekajcie, wrzucę Wam. Zrób sobie krótki test i ten test będzie dla Ciebie wspierający, pokażę Ci, tam jest też trochę treści, więc można sobie poczytać. Ten test Wam pokażę, poczekajcie, nie piszcie tak szybko, bo chcę to podpiąć, a jak tak szybko <laughs> piszecie, to ja nie nadążam. Dobra, dobra, dobra. Okej. Okej. Asertywna komunikacja w życiu i w biznesie. Tam jest trochę treści, jest też test dotyczący asertywności, więc jeżeli macie tylko potrzebę sprawdzić, jak to jest z Waszą asertywnością, no to zapraszam do pobrania tego bezpłatnego produktu. Natomiast jeżeli macie ochotę, to zapraszam również na wtorek, na dziewiętnastą, na webinar właśnie w temacie asertywności. No bo zobaczcie, a, a, swoją drogą, pójście dalej, jak uważacie, że to, co dzisiaj do Was mówię, komuś się może przydać, no to poproszę, żeby zrobić udostępnienie, będę Wam bardzo wdzięczna, niech się niesie. Uczę się asertywności, ale średnio mi to wychodzi. Sylwia, to zapraszam Cię naprawdę. Oj, często inni rozwalają system, pisze Wiola, ale są, ale są chorzy, to jest priorytet, no to jest zupełnie inna historia oczywiście. Samo życie trzeba brać pod uwagę innych ludzi. Oczywiście to jest te czterdzieści procent na nieprzewidziane. Nie potrafię odmawiać. No właśnie. I teraz zobaczcie, wracam. Wracam do tego, co jest tutaj. Muszę tylko do tego października dojść. Um, uczę się tylko jednej rzeczy. Miłości do samego siebie. Popatrz. I teraz, teraz, teraz to będzie łomot. Jak ktoś czekał, to właśnie to jest ten moment. Słuchajcie, jeżeli już planujecie, czyli macie dla siebie przestrzeń, znajdujecie tą przestrzeń dla siebie, jeżeli wypisujesz już to, co chcesz zrealizować w danym dniu, tygodniu, miesiącu, osiągnąć w roku, no to jesteś już naprawdę o krok dalej od wielu ludzi. I teraz jeżeli ty pozwalasz, że ktoś przychodzi i zabiera ci przestrzeń, nie mówię tu o sytuacjach priorytetowych, nie mówię o sytuacjach, kiedy to są ludzie, którzy są ważni dla was, naprawdę ważni, albo kiedy się coś wydarza. Mówię tu o przypadkowych przechodniach, ta koleżanka w pracy, ten sąsiad, ten listonosz, ta przyjaciółka, która sto pięćdziesiąt lat rozstaje się z tym facetem i ty słuchasz codziennie tego samego i tak dalej, i tak dalej.
To o, o tym mówię. Więc ty masz już swój plan, wiesz, co chcesz, chcesz zrealizować, wiesz, gdzie chcesz być. Zrobiłeś to dlatego, że uczysz się bycia ważnym dla siebie, a potem nie umiejąc odmówić komuś albo przesunąć to, co on chce, bo nie, nie musisz odmawiać, możesz powiedzieć, okej, nie ma problemu, pomogę ci, ale dzisiaj mam już plany, umówmy się na weekend. Hmm? Jeżeli tego nie umiesz zrobić i rezygnujesz z tej swojej pięknie przygotowanej checklisty, tych zadań, które uznałeś, że są dla ciebie ważne, które uznałeś, że chcesz zrealizować, to znaczy, że nie masz szacunku do siebie, a szacunku do siebie nie masz, bo nie masz miłości do siebie. Czyli nie uważasz tak naprawdę, że jesteś aż tak ważny, żeby ci inni mogli poczekać, żeby ci inni mogli cię znielubić, żeby ci inni mogli nie być zachwyceni faktem, że nagle im odmawiasz, bo Jezu, straszna sprawa, stawiasz siebie na pierwszym miejscu. I nie mówię tu o egoizmie, mówię tu o zdrowym egoizmie. A w zasadzie mówię, jak zawsze, o szacunku do siebie. Dziękuję, Małgosia wrzuciła Wam nawet link jeszcze raz. <laughs> Bardzo Wam dziękuję, że sobie tutaj udostępniacie. Szacunek do samego siebie i na litość. Bardzo Was proszę, zacznijcie traktować siebie co najmniej tak dobrze jak tego sąsiada. Co najmniej z taką uwagą jak tą koleżankę, która ciągle przychodzi do Ciebie w pracy, żeby Cię poprosić o pomoc. Co najmniej z taką miłością jak mamusię, teściową czy kogoś, na którego skinienie czy pstryknięcie jesteś od razu na baczność i w gotowości do tego, żeby spełniać oczekiwania. Nie urodziłeś się i nie przyszedłeś na ten świat po to, żeby służyć innym. Większość z nas dąży do tego, żeby być szczęśliwym. Większość z nas robi te checklisty po to, żeby zrobić to, co uznaje, że jest do zrobienia i jest ważne. Ta priorytetyzacja też cię ma obudzić, żeby nie robić wszystkiego, co ci się głowa wypluje i co ci się na tą kartkę wrzuci, tylko jednak zastanowić się, że świat się nie zesra, jak będziesz mieć brudne okna, ale świat, twój świat się zesra, jak nie spędzisz czasu z dzieckiem, jak go nie utulisz, jak nie posłuchasz, co ma do powiedzenia, jak nie spędzisz czas z partnerem. No, czy świat twój wewnętrzny może nie, ale zewnętrzny się może zesrać, jak nie zapłacisz podatku na czas, zwłaszcza jak jest duży, bo na następnego dnia już będą odsetki i poniesiesz konsekwencje. Skup się na tym, co jest kluczowe. Skup się na tym, co jest dla ciebie ważne. Skup się na tym, co daje ci poczucie szczęścia, spełnienia i buduje twoje poczucie własnej wartości. I oczywiście bądź empatyczny, bądź wspierający dla innych ludzi. Co najmniej w takim stopniu jak dla siebie. Bardzo Was o to proszę, żebyście nie zostawiali siebie na samym szarym końcu, że jak wystarczy czasu, to wtedy jeszcze zrobię coś dla siebie. Moi drodzy, już na koniec końców A wiecie, że jest dalej ciemno. Na koniec końców wylosuję dla nas na dzień dzisiejszy karty prawdy. Może je znacie, to są karty, które zrobiła moja córka, rysunki do nich zrobiła moja córka, Ewa Lech, artystka. Różne są rysunki, a z drugiej strony są sentencje. I zawsze na moich szkoleniach losujemy takie karty, są w wersji mini też i, i tam zawsze trafiamy coś fajnego. Więc co nam dzisiaj tutaj wszechświat przynosi, jaka, jakie przesłanie, jaka sentencja na dziś losuję i wam. Wszystko, czego szukasz, masz w sobie. Do tego jest taki obrazek. Na jednych działa obrazek, na innych sentencja. Wszystko, czego szukasz, masz w sobie. I tak jest. My się przeglądamy w oczach innych, my zwalamy na innych, my nadplanujemy, bo chcemy być tacy doskonali, tacy fantastyczni, tak się pokazać, tak być docenieni często przez innych, a wszystko, czego masz, masz w sobie. I miłość, tylko ją trzeba obudzić, tą miłość własną i szacunek, tylko często o nim naprawdę bardzo mocno już zapomnieliśmy, i możliwości do realizacji swoich planów i to, żeby być szczęśliwym i to, czego ty tak naprawdę chcesz i co z tej listy priorytetów jest dla ciebie ważne. Bo ja wiem, że wy macie takie listy tasiemcowe i one są wszystko, wszystko jest priorytetem, a to jest nieprawda, wiesz, to jest nieprawda. Możesz sobie zadać pytanie, a gdybym wiedziała, że umrę dziś, to co z tej listy bym zrobiła? I to jest ten priorytet. Moi drodzy, ściskam Was mocno. Życzę Wam absolutnie pięknego, wspaniałego weekendu. Z niektórymi z Was widzę się na konferencji już w, piąt- w sobotę następną w Warszawie. Niektórzy z Was będą online, ale też będziemy do Was machać i bardzo się cieszę, że tak Was będzie również tam dużo. A z niektórymi Was widzę się jeszcze w tym tygodniu właśnie na webinarze. Dziękuję za piękny poranek, buziaki dla Was. No i zróbcie to, co dzisiaj sobie zaplanowaliście, bo zacznij dzień z gotowym planem. Po prostu, ale swoim planem. Dziękuję Wam bardzo. Pa. Dziękuję.